Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum, nad jeziorem, na pograniczu ziem Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego na drodze ku morzu, Zajordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo niebieskie. Obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. A wieść o Nim rozeszła się po całej Syrii. Przynoszono więc do Niego wszystkich cierpiących, których nękały rozmaite choroby i dolegliwości, opętanych, epileptyków i paralityków. A On ich uzdrawiał. I szły za Nim liczne tłumy z Galilei i z Dekapolu, z Jerozolimy, z Judei i z Zajordania. Moi drodzy, wszystko ma swój czas. Jest czas głoszenia, który miał święty Jan Chrzciciel. Zanim zaczął głosić nad Jordanem i chrzcić, miał swój czas pustyni. Był to czas umartwienia i życia bardzo ubogiego. Pan Jezus miał też swój czas, czas przygotowania do misji. Był to Nazaret, było to życie ukryte, bardzo proste, zwyczajne, pracowite. Ale wszystko ma swój czas. Czas głoszenia świętego Jana skończył się, bo został uwięziony za to, że bronił nierozerwalności małżeństwa i moralności. Został za to uwięziony. A później wiemy, że straci głowę. Można by powiedzieć, stracił głowę dla Jezusa, bo Jezus jest prawdą. Zawsze, kiedy stajemy po stronie prawdy, stajemy po stronie Jezusa. Pan Jezus wyszedł z Nazaretu i jego miejscem takim, w którym odpoczywał, możemy powiedzieć taką bazą misyjną, stał się dom Piotra w Kafarnaum. Dom Piotra, Andrzeja, tam była rodzina. Można by powiedzieć o Kościele katolickim, jest to taki dom Piotra. Następcy świętego Piotra to biskupi Rzymu, papieże. I dlatego też nazywamy Kościół rzymskokatolicki też pewnego rodzaju domem Piotra.
Z tego domu Piotra Pan Jezus wędrował po całej Galilei i nauczał w synagogach. Nauczał o Królestwie Bożym, wzywał do nawrócenia. Moi drodzy, to słowo nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie, jest do każdego z nas. Najpierw do mnie, do tego, który to mówi, ale też jesteśmy ludźmi, którzy się wzajemnie wspomagają. Czyli też dobrym słowem, ale też słowem ostrzeżenia, upomnienia. Dziękuję Wam, moi drodzy, za ostatnie komentarze pod filmem, pod rozważaniami Lectio Divina, ponieważ też jestem słabym człowiekiem i nie potrafię swoich myśli ubrać odpowiednie słowa. Moje myśli często są źle wyartykułowane. Czasem myślę, w innym rozważaniu myślałem, że anioł zwichnął podczas tego zmagania z Jakubem, Jakubowi biodro, a powiedziałem bark. No tak, rzeczywiście człowiek co innego zaczyna mówić, nawet gdy myśli o czymś. Więc tu ciągle potrzebujemy nawrócenia. Nawrócenie jeszcze głębsze polega na tym, że mamy uzgodnić swoje myśli, swoje czyny, właśnie z tym, co mówimy, co myślimy, z czynami. Z tym, żebyśmy wprowadzali słowo w czyny. Nie tylko go rozważali, rozmyślali, ale żyli tym słowem. Naśladowali Chrystusa, weszli na Jego drogę. Czasem warto sobie uświadomić, że żyjemy w świecie, który jest taką cienistą krainą śmierci. I nad tą cienistą krainą śmierci zaczyna świecić światło. Tym światłem jest Słowo Boże, Ewangelia. Tym światłem jest sam Jezus Chrystus, jest nazywany Słońcem wschodzącym. W każdym razie to jest znak, żebyśmy też sami pomyśleli o tym, że wszystko ma swój czas. Jest czas, kiedy studiujemy, kiedy uczymy się, ale też jest czas posłania. Każdy z nas ma być takim Bożym misjonarzem. Po takim rozważaniu Ewangelii, po takich różnych czasach zbierania, przyjmowania, jest też czas dawania. Pan Jezus mieszka nad Jeziorem Galilejskim. Jezioro Galilejskie ma to do siebie, że jest napełnione rybami, jest tam życie, ale dlatego, że nie jest podobne do Morza Martwego. Morze Martwe tylko przyjmuje. Jest w największej depresji świata. I żebyśmy nie byli podobni do Morza Martwego, ludzie wierzący, religijni, ale tylko cały czas nastawieni na branie i nic z siebie nie dam innym, żeby inni mogli przyjść do Chrystusa, to stanę się takim morzem martwym. Natomiast Jezioro Galilejskie przyjmuje i oddaje. Dalej płyną wody w stronę Morza Martwego.
Prośmy dzisiaj w tym naszym rozważaniu o taką postawę, chęć bycia posłanym, żeby to, co otrzymaliśmy od Chrystusa, żeby te dary pomnożyć. Dary Boże mają to do siebie, że one są coraz większe, kiedy się je rozdaje, pomnaża. Prośmy dzisiaj o to, abyśmy nie byli tacy sparaliżowani jako epileptycy, czy jakoś opętani różnymi słabościami, zniewoleniami. Niech nas Chrystus wyzwala z tej takiej całej niemocy, abyśmy mogli dawać świadectwo o Chrystusie. I niech Chrystus nas napełnia swoim duchem. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.